Witajcie, jestem nad moją ulubioną rzeką. Przyszedłem, by zaprezentować Wam woblerki inne, inne, dużo inne, dlatego że odtworzyłem woblera, który pochodzi ze Skandynawii. Nie wiem, czy Szwecja, czy Finlandia, być może Norwegia. Są to woblery z lat trzydziestych, pięćdziesiątych ubiegłego wieku. To jest taka gąsieniczka. Robiłem ją tak jak w oryginale, ze stalką. Tutaj ta stalka jest trochę za gruba, akurat nie miałem cienkiego drutu. Wobler ma trzynaście centymetrów. Tak się prezentuje. Design gąsieniczka. To są prototypy, które testuję. Tutaj jest kolejny. Malowany jest na żabę. Taka śliczna żabucha. Woblery mają trzydzieści gram wagi, są pływające. Są podpowierzchniowe, one schodzą tak do głębokości około trzydziestu centymetrów. Tutaj mam kolejną gąsieniczkę, tym razem design taki, baza fluo. Jak widzicie, tak to wygląda, tak to się prezentuje. No są piękne. Są piękne. Kolejna gąsieniczka z takim odcieniem krwawym na grzbiecie. I taki typowy klasyk, coś a la karaś, ciemny, ze złotym brzuszkiem. I tak to wygląda.
Powrócę do historii tych <clears throat> woblerów. Gdzieś tam na Skandynawii w manufakturze te woblery były robione prawdopodobnie z twardszego drewna. Były to woblery z buku. One były toczone na tokarce. Średnica tutaj to jest jeden równy okrąg. Ja to robiłem na e, pilarce taśmowej, wycinałem z kształtników, potem obrabiałem na szlifierce i dalej ręcznie. W oryginale tutaj te stery były robione na wytłaczarce, wyrzynarce i one były przekręcane śrubkami z obu stron. Tutaj ja zrobiłem ster z poliwęglanu, on jest pomalowany. Mocowanie kotwic. Ta kotwica, tutaj wobler był przewiercany na, na przelot. Zakładana kotwica bez kółka na stałe. I tutaj drucik był zaklepywany. Tutaj natomiast kotwica miała wpuszczony drucik e, tyłek, <laughs> tak można to powiedzieć, a drugi koniec, oczko było zrobione, a drugi koniec był śrubką przykroczony tutaj i też kotwica była na stałe. I w oryginale na stałe zamocowane są stalki. Ja zrobiłem stalki, jak widzicie. Okazuje się, że poprawiło to e, akcję woblera, jego pracę. Bez, e, bez tych stalek, bez kółeczka wobler chodził gorzej, miał gorszą pracę. We wszystkich tych pięciu prototypach, które zrobiłem, które Wam prezentowałem rano, byłem tutaj, robiłem już testy. Woblerki są po minimalnych e, technicznych poprawkach, korektach, ustawienie oczek i dorobienie tych stalek.
Stalki zrobiłem z druciku zero przecinek sześć milimetra. Są ładnie oczka kręcone. Tak to wygląda. A teraz zobaczycie, e, jaką mają ładną pracę. Tak jak powiedziałem wcześniej, mają trzydzieści gram, są pływające, woblery są na szczupaka, do połowów na płytkich wodach. Schodzą podpowierzchniowo do trzydziestu centymetrów maksymalnie, tak jak tutaj robiłem wyrzuty i prowadziłem je z upuszczoną e, szczytówką. No są super, są bardzo ładne, bardzo widoczne. Tam, gdzie jest woda szczupakowa, nie ma problemu. Piękne. Tak to dzisiaj było. Rano były pierwsze testy, teraz pod wieczór trzydzieści stopni. Siedzę w cieniu, a mimo wszystko się pocę, ale jestem zadowolony. Były korekty, byłem dwa razy nad wodą, trochę porzucałem i tak to wygląda wszystko. Zapraszam do oglądania. Pozdrawiam.